Kurczę, normalnie niemożliwe. <laughs> Leży tyka, ale nie jest świeża. W takim miejscu taki rzut przeleżał. O żeż kurde, 4, 5, 6, 7, czternastak. Aż nie do pomyślenia. W takim rzadkim miejscu. Ja też przecież przychodził tu człowiek nieraz na pewno gdzieś w pobliżu. I kurde, przez cały rok taka tyka przeleżała. Piękny. Mimo że zeszłoroczna. Kurde. Ale tyczka. Aż niemożliwością to jest. Żeby taki zrzut przeleżał rok w takim rzadkim miejscu. Piękna korona. Korona naprawdę piękna. Czy to nie jest od tego byka, co znalazłem tą tykę osiemnastaka? Podobna trochę korona. Kto wie. Ale pofarciło. No piękny czternastak. Mimo że zeszłoroczna tyka, ale naprawdę piękna ta korona jest. Kurczę, taka piękna tyka się uchowała. Aż normalnie niemożliwe, żeby rok czasu przeleżała w tak rzadkim miejscu i tu jeszcze droga leci. Jakieś 20, może 15 metrów jest droga wyjeżdżona i się taki uchował zrzut. Zeszłoroczny. Zaczynamy dzień od zeszłorocznej tyki czternastaka, ale piękna. Piękna tyka. I rok czasu czekała. Poszczęściło. Czekała na mnie. Czekała na mnie.